Szejk my friend, szejk your friend. Przed mikrofonem Antoni Mielniczuk. Słuchają Państwo podcastu poświęconego interesom z krajami Zatoki. Podcast jest zatytułowany Podróż przez pandemię. Czysto biznesowy styczniowo-lutowy wyjazd do krajów Zatoki był w jakiejś części w istocie spotkaniem z pandemią. Lotniska opustoszałe. W Dubaju na lotnisku niewielu ludzi i niewiele lotów. Tranzyt przez to lotnisko był wyzwaniem, ponieważ po kilku przesunięciach czasowych nagle skasowano nam bezpośrednie połączenie z Riadem. Nerwowość wynikała z terminu ważności wydanego w Polsce zaświadczenia o braku COVID-u. Ostatecznie okrężną drogą przez Bahrajn i udało się dotrzeć. Trasa do Riadu z Bahrajnu trwała zaledwie godzinę. Co ciekawe, był to ogromny samolot Dreamliner 787 wersja 9, czyli ponad 300 pasażerów i był zapełniony do ostatniego miejsca ludźmi jadącymi do pracy w Arabii, ale pochodzącymi z Pakistanu, Indii, Filipin czy Afganistanu, a także innych krajów. Biednie ubrani, czasem w swoje codzienne narodowe charakterystyczne ubrania, pokazywali i uświadamiali inny obraz krajów Zatoki jako miejsca bogatego pracą gastarbeiterów. W Riadzie na lotnisku kolejka bez socjaldystansu do jednego stolika, gdzie urzędnik sprawdzał wyniki testów, ale też zbierał deklaracje dotyczące zaaprobowania standardów przeciwepidemicznych w królestwie. Pierwszy i najważniejszy to zobowiązanie do zainstalowania aplikacji o nazwie Tawakalna. Tawakalna po arabsku to ufność albo zaufanie. To w niej będzie właśnie zapisany nasz status zdrowotny. Przylecieliśmy przez Dubaj, zatem w perspektywie czekała nas zamiast 14-dniowej 6-dniowa kwarantanna, ale z możliwością skrócenia do 3 dni, jeśli drugiego dnia poddamy się bezpłatnemu testowi. 2 dni w hotelu, bez prawa spotykania się z kimkolwiek spoza hotelu, ale z prawem do korzystania z restauracji i siłowni. Mogło być gorzej. Drugiego dnia aplikacja sama wywołała nas i migając na zielono udzieliła przerwy w odbywaniu kwarantanny na 4 godziny oraz wskazała, gdzie w Riadzie możemy przeprowadzić test. Uber i w drogę. I po pół godzinie wracaliśmy po teście do hotelu. Potem czekanie na wynik.
10, 11, 12, 13, 14 godzin nerwowego sprawdzania saudyjskiego telefonu i w 15 godzinie jest! Aplikacja się zazieleniła, jesteśmy bez wirusa, wolni. A więc czas precyzyjnie planować spotkanie i rozmowy. Ale 3 dni stracone. Nagrodą świadomość zdrowia. Rok temu opuściliśmy Arabię. To szmat czasu. Kraj się nie zatrzymał w rozwoju, dziesiątki nowych wieżowców i nowych miejsc. Jednak dowiadywaliśmy się o bezrobociu, o zamkniętych restauracjach, o najbardziej bolącym zakazie wyjazdu z kraju. Saudyjczycy bowiem nie mogą wyjeżdżać dokądkolwiek za granicę bez zgody ministerstwa. Dla nas lepiej, bo wszyscy są na miejscu i łatwo ich spotkać. Saudyjski biznes ma pragnienie kontaktów zagranicznych, świeżości nowych pomysłów, ale też i powrotu do dawnych projektów. Oczywiście przez ten rok wiele razy rozmawialiśmy z partnerami przez telefon i na wideo, ale to nie to samo. Kultura arabska to kultura relacji i budowanego zaufania. Dyscyplina antykowidowa ogromna. Maski, maski, rękawice jednorazowe, żele do rąk, mierzenie temperatury przy wejściu do każdego budynku, a sprawdzanie przez ochronę koloru aplikacji w telefonie to standard. Saudyjczycy mieli już ponad 100 przypadków dziennie, teraz mają ponad 300. Ostatniego dnia naszej wizyty w Arabii kraj został ponownie praktycznie zamknięty dla przybyszów z zewnątrz, a kwarantanna uzyskała 14-dniowy wymiar. Aplikacja mobilna umożliwiała zresztą wiele funkcji medycznych, od zapisania na szczepienie po błyskawiczny kontakt z lekarzem. Gdzie jest potencjał biznesowy w relacjach z Arabią? Na pewno dostawy żywności, choć wydaje się, że ten rynek jest tu opanowany i podzielony, a nasi potencjalni dostawcy zbyt mali i nieskorzy do integracji ze sobą. W sklepach jest więc importowana żywność nawet z Chile czy Stanów Zjednoczonych, nie mówiąc o Włoszech czy Francji. Saudyjczycy intensywnie starają się sami produkować niektóre uprawy. Ostatnio hitem są saudyjskie pomidory. Arabia chce być w przyszłości biznesowym centrum świata. Ogłoszono plany inwestycji i rozbudowy warte setki miliardów dolarów. Czy koncerny zdecydują się na przeprowadzkę na środek pustyni Półwyspu Arabskiego? Tempo rozbudowy Riyad jest imponujące. Nowe wieżowce powstają wszędzie. Metro, podobne do komunikacji w Dubaju, ruszy niebawem, choć ze sporym opóźnieniem. Metro w Arabii Saudyjskiej oraz metro w Dubaju mają wagoniki robione na południu Polski przez firmę Alstom.
Inwestycje w Arabii Saudyjskiej to przede wszystkim rozmach. Miasto Neom na północnym zachodzie kraju będzie kosztowało 500 miliardów dolarów i będzie zawierało wszystko to, co ekologiczne, od urbanistyki przez transport i mieszkania. Ośrodki wypoczynkowe nad morzem najwyższego standardu. Turystyka ma być źródłem znacznych przychodów zgodnie z programem rozwoju do roku 2030. W Arabii Saudyjskiej jest co oglądać. Od gór na południu w okolicach Abhy, przez artefakty centralnej Arabii, po tajemnicę Empty Quarter, ogromnego obszaru pustyni na południowym wschodzie. Zwiedzanie z przewodnikiem trwa około tygodnia, a spanie w namiotach. Podawana liczba turystów w 2030 roku w Arabii Saudyjskiej ma sięgać 100 milionów. Saudyjczycy zapowiedzieli powołanie nawet nowych linii lotniczych do wsparcia nowego planu. Ciekawe, ilu spośród tych 100 milionów będzie turystów z Polski. Inwestycje z obszaru energetyki odnawialnej, rozwoju technologii medycznych czy internetowych. To wszystko jest oparte na konsekwentnym programie edukacyjnym. Od lat setki tysięcy Saudyjczyków studiują na całym świecie, od lat rozbudowywane są krajowe uczelnie. Nasza rola i miejsce na Półwyspie? Czy w ogóle chcemy? Czy potrafimy się określić? Jaka jest nasza wizja obecności udziału w profitach boomu? Już słyszę od saudyjskich biznesmenów o planach inwestycji w Iraku, Syrii, a pewnie i w Jemenie kiedyś też. Potrzebujemy silniejszej obecności. Niewielka Dania ma w Rijadzie wieloosobową placówkę handlowo-promocyjną, której aktywność można śledzić w internecie. Czesi potrafili zainteresować saudyjskich turystów swoimi hotelami i atrakcjami. Rocznie przed wirusem bywało w Czechach nawet 7 tysięcy mieszkańców Arabii Saudyjskiej. Teraz o stolicy Arabii Saudyjskiej, albowiem jest to miejsce niesamowitego rozwoju. Wieżowce powstają błyskawicznie, to będą biura i hotele. Na razie w Arabii 85% miejsc hotelowych jest skoncentrowanych w Mekce i Medynie, a więc świętych miastach muzułmanów. Rijad chce być stolicą światowego biznesu, tworząc warunki do przeniesienia nowej aktywności firmom z innych kontynentów. Czy to się uda? Nie wiadomo. Na razie oprócz wieżowców powstają dzielnice domków ukrytych w specjalnie pielęgnowanej zieleni.
Czy polskie firmy mogą zaistnieć na Półwyspie Arabskim? Zdecydowanie tak, jeśli odrobią zadanie domowe i poczytają o wyzwaniach i potrzebach. Jeśli spróbują budować struktury do ekspansji. Kraje Zatoki szukają technologii i ludzi. Fachowcy z różnych dziedzin, lekarze czy inżynierowie muszą być przygotowani na egzamin z języka angielskiego i zawodowej wiedzy. Potem praca wynagradzana kwotami od około 50 tysięcy złotych miesięcznie wzwyż, brakiem podatków i innymi zachętami. Od lat namawiam firmy z Polski do łączenia sił w planach ekspansji do krajów Zatoki. To zmniejszenie kosztów i dystrybucja ryzyka. Mówiłem o możliwościach eksportu żywności. Teraz dodam polskie kosmetyki. Polska jest wspaniałym producentem, ale też branża wymaga promocji, cierpliwości i kontaktów. Koleżanka specjalizująca się w eksporcie kosmetyków spędziła równolegle z nami 3 tygodnie w krajach Zatoki, podróżując wszerz i wzdłuż Arabii i spotykając się z dystrybutorami kosmetyków. Kosmetyki, ale i inne produkty z Polski nie mają w Arabii swojej marki. Czesi kojarzą się Saudyjczykom z wypoczynkiem w Karlowych Warach. Tak jak mówiłem, odwiedza ten kraj 7 tysięcy Saudyjczyków rocznie. Są też sklepy z czeskimi kryształami. Węgry promują się żywnością, na przykład serem kaszkawał. Bułgaria turystyką. Polska znaczy ciągle niewiele, a jako kierunek wypraw turystycznych właściwie nic. No to teraz technologie. Zgodnie z programem rozwoju krajów Zatoki mają one zmniejszać zależność swoich budżetów od ropy. Technologie plus wiedza plus kontakty mają pozwolić na rozwój nowoczesnych dziedzin przyszłości. Nie do mnie należy ocena, czy mamy co zaoferować, ale ja mogę stwierdzić, że na razie chyba niewiele się działo albo mam przytępiony słuch. Jakie dziedziny? Na pewno IT i oprogramowanie. Wszystko piękne, ale należy pamiętać o konkurencji z Indii i Pakistanu. Są oni silni w krajach Zatoki i tani, ale słychać narzekanie na jakość efektów ich pracy. Zleceniodawcy z Zatoki coraz chętniej widzą propozycje z Polski. Są też technologie związane z medycyną, edukacją i technologie dla ciągle super bardzo mocnego przemysłu rafineryjno-petrochemicznego. Usługi dla tego sektora pewnie jeszcze przez lata będą pokryte złotem.
Kraje Zatoki są dla nas przyjazne. Dobrze jest znać różnice kulturowe i je stosować, choćby z szacunku dla kraju i ludzi. Poruszanie się po dużych miastach wszechobecnym Uberem. Za niewielkie pieniądze. Wszak benzyna w Arabii kosztuje 1 zł 60 groszy litr. Droższe niż u nas jest za to korzystanie z komórek. Na szczęście od kilku lat można kupić na lotnisku kartę SIM któregoś z operatorów z pakietem transmisji danych. Tygodniowy koszt używania komórki można zamknąć w 100 zł. Odradzam korzystanie z komórek operatorów z Polski. To duże koszty, szczególnie transmisji danych w roamingu. Hotele w dużych miastach są szeroko dostępne. Doradzam 4- i 5-gwiazdkowe, ale sieci międzynarodowe funkcjonują według swojego standardu i cen. Hotele niesieciowe, czterogwiazdkowe są na ogół czyste, dobrze wyposażone i mają dobry internet. Główne miasta Arabii to Riyad, Dammam, Dhahran, Al-Khobar, Jeddah. Dhahran, Dammam i Al-Khobar to trójmiasto przemysłu. Jeddah to najważniejszy port. Odległości spore, raczej setki kilometrów. Siatka połączeń lotniczych dość gęsta, ceny w granicach kilkuset złotych. Ale są też tanie linie. To teraz o kalendarzu. W krajach Zatoki trzeba się orientować w zasadzie biorąc pod uwagę po pierwsze weekendy piątkowo-sobotnie, ale też Ramadan w tym roku od 12 kwietnia do 12 maja, z tym, że potem jeszcze przez kilka dni będzie miało miejsce święto Al-Fitr. Temperatura. W lutym w dzień około 24-27 stopni, w nocy chłodno od 7 do 11-12. W miejscowościach nadmorskich te różnice są inne. To teraz o rekordowej mojej temperaturze. Otóż wynosiła ona plus 56 stopni. Jak się to odczuwa? No to tak jakby ktoś skierował suszarkę do włosów na twarz. Coś o jedzeniu. Restauracji w Arabii Saudyjskiej mnóstwo, jedzenie arabskie to tabula, hummus, kebab i inne. W dużych miastach są też wspaniałe restauracje włoskie, chińskie, japońskie, oferujące oczywiście sushi. No to teraz chwilę o Polakach. Polacy w Arabii Saudyjskiej są oczywiście obecni. Są lekarze, są inżynierowie i ich doświadczenie na rynku Arabii Saudyjskiej i kontakty są absolutnie bezcenne. Oczywiście mieszkańcy Półwyspu mają Polki żony, ale jest też Polak, który ożenił się z Saudyjką, pan Sebastian Kawka.
Pobraliśmy się z żoną 2 lata temu. Córa ma teraz roczek i tydzień. Także no i mieszkamy w Rijadzie, w stolicy Arabii Saudyjskiej.
A imię ma polskie, czy saudyjskie, czy polsko-saudyjskie?
A to i po polsku i po arabsku Laura.
Laura. Staraliśmy się tak dobrać, żeby współgrało z polskim nazwiskiem, bo po ojcu nosi nazwisko, więc Laura zarówno występuje i w języku arabskim, i w polskim, i po angielsku, także takie międzynarodowe.
Jak pan się tutaj czuje w środowisku kulturowym, no zupełnie innym?
Arabia Saudyjska dla mnie jest bardzo przyjemnym miejscem do życia, do mieszkania, więc jest mi dobrze.
Czy święta obchodzicie polskie też, czy tylko saudyjskie?
Nie, polskich świąt nie obchodzimy, obchodzimy święta saudyjskie, niemniej jednak jak no, jesteśmy w Polsce, to no, tutaj z rodziną od strony polskiej też jakby tutaj żona i tego no, jest jakby obeznana ze świętami polskimi.
A jak pana traktuje rodzina saudyjska, czyli rodzice żony i dalsza rodzina, bo wiadomo, że kultura arabska to jest kultura rodziny tak naprawdę.
Tak, niewątpliwie. No, mam ten taki, no to szczęście, ja bym powiedział, że to jest szczęście, bo rzeczywiście układ, czy nawet taka relacja z teściami jest no, wymalowana niemalże. To bardzo dużo osób, moich znajomych też tak jeszcze wcześniej przed jakby małżeństwem mnie ostrzegali, że w ogóle gdzie ty się pchasz i tak dalej, bo gdzie się tam w tego, ale rzeczywiście dobrze, no, z teściem w bardzo dobrych kontaktach, teściowa bardzo też dba o mnie, bardziej gani moją żonę niż mnie, także naprawdę no, takich teściów życzyłbym każdemu.
To teraz przejdźmy do obecności Polski tutaj. Mówiliśmy, że nie ma tutaj za dużo Polaków. No, kraj do niedawna był bardzo trudny do odwiedzenia. W tej chwili są wizy turystyczne. No pewnie po covidzie będzie można tutaj wrócić. Czy jest co zwiedzać w Arabii Saudyjskiej?
Tak, no Polaków, na ile ja się orientuję, to tych, co pracują tutaj i są w jakichś delegacjach z rodziną, to chyba łącznie poniżej 1000 jest. Oni są rozsiani jakby w tych takich trzech największych metropoliach, prawda? W Rijadzie, w Dżeddzie i w prowincji wschodniej. Natomiast sam kraj jako taki oferuje ogromne bogactwo dla turystów. Ludzie, którzy poszukują przygód związanych z górami, będą mogli tutaj w bardzo dobrym stopniu sobie wypocząć. Morze, nurkowanie, pustynie, trzy wielkie pustynie, można rajdy wykonywać, a też znajdzie się bardzo dużo ciekawych miejsc dla miłośników architektury, archeologii i tym innych.
A które miejsce jest pana ulubionym miejscem w Arabii Saudyjskiej? Może w Rijadzie, może w innym mieście?
No nie, Rijadu to nienawidzę. Tak szczerze mówiąc, w Rijadzie się akurat, znaczy nie mam problemów, ale w Rijadzie się duszę. To tak podobnie miałem w Warszawie. Ja nie lubię dużych miast, dobrze się czuję na łonie natury. No i tutaj sobie taką niszę odnalazłem na południu kraju, W szczególności dwie takie prowincje, jedna to Baha, a druga prowincja to Jizan. To są prowincje górskie, południowe, gdzie no, temperatura jest znacznie chłodniejsza niż tutaj ta środkowo tam gdzie my się znajdujemy w Nejd, więc jak tylko jest okazja, to pakuje się i jedziemy. No.
Ile to jest jazdy samochodem?
O, jazdy samochodem to jest tak dobrych 10 godzin, bite 10 godzin. No i to tak z Riadu się wyjeżdża, no i tak jak nawigacja pokazuje, tak z 850 km, dopiero później trzeba w prawo skręcić i jest
Znaczy prosto 850 kilometrów.
prosto 850 km i dopiero później jakieś tam serpentyny, także no kawałek drogi jest.
Powtórzmy, 850 kilometrów prosto i potem zakręt. Drogi w Arabii mają standard polskich dróg szybkiego ruchu. Prędkość dozwolona to 120 km na godzinę, sporo radarów i kontrolę aut oraz kierowców od 100 do kilkuset kilometrów. Paliwo tanie. Ropa do diesli kosztuje 52 grosze, benzyna 91 złoty 60, a 95 złoty 72. Po drogach Arabii Saudyjskiej oczywiście jeżdżą Rolls-Royce'y, Mercedesy, BMW i Bentleye, ale najczęściej spotkają tam Państwo Skody, Hyundaie oraz od niedawna coraz popularniejsze chińskie auta, szczególnie firmy Haval. Kosztują w przeliczeniu na złotówki od około 50 tysięcy złotych, a są to całkiem duże samochody. No i jak zatem myśleć o możliwościach biznesowych w krajach Zatoki? Po pierwsze, czytać publikacje, korzystać z doświadczenia innych, szukać wiedzy. Pamiętać, że w krajach Zatoki natychmiast to 6 miesięcy, szybko to 3 lata, a normalnie sprawy załatwia się w 6 lat. To oczywiście jest dowcip, ale inne odczuwanie czasu może być zauważalne w relacjach. Zaufanie do partnera z Europy jest podstawą. Ufają tym, których lubią, lubią tych, których znają. 3 do 5 wizyt buduje rozpoznawalność. Rynek krajów Zatoki jest bajkowy. Skoro na lotnisku w Dubaju można kupić wodę z Norwegii za 35 zł za litr. I takich interesów Państwu życzę. Mówił Antoni Mielniczuk, który niniejszy podcast nagrał dzięki życzliwości studia Sonoria Małgorzaty Przedpełskiej-Bieniek oraz mistrza Andrzeja Rewaka i jego studia nagrań.